Od czasu pierwszego filmu o Gwiezdnych Wojnach rycerze Jedi bywają uznawani w popkulturze za symbol cnoty i mądrości. Oryginalne trzy filmy wyreżyserowane pod okiem George'a Lucasa prezentowały Gwiezdnych Samurajów w pozornie wyidealizowanym świetle i dopiero trylogia prequeli odniosła się do ich wizerunku w nieco bardziej kompleksowy sposób. Dlatego dziś przyjrzymy się kodeksowi rycerzy Jedi i zastanowimy się, czy rzeczywiście jest on dobrą podstawą do tworzenia bezinteresownych, światłych rycerzy dbających o pokój w galaktyce, czy może jest on z jedną przyczyn problemów zakonu, a jednym ze źródeł upadku Jedi były ich własne zasady. Nie ma emocji, jest spokój. Już pierwsza zasada kodeksu stwarza pewien problem. Z jej kategorycznego brzmienia wynikałoby, że nie chodzi o to, by nie dać się zbytnio ponieść emocjom, czy też aby używać ich rozsądnie, ale o ich całkowite wyciszenie. W filmach wielokrotnie widzimy ponaglenia mistrzów, aby uczniowie swoje emocje zagłuszyli, ukryli, zignorowali. Można oczywiście powiedzieć, że jest to użyteczne w ich realiach, gdyż dzięki temu zdają się oni jedynie na bodźce płynące z mocy, bez dodatkowych zakłóceń. Jednak z drugiej strony taka postawa prowadzi do odcięcia się od jednego z fundamentalnych elementów człowieczeństwa. Można by wręcz pomyśleć, że przekonać do pójścia za czymś takim można by wyłącznie ludzi od dziecka odciętych od normalnego życia. Co też wyjaśnia, dlaczego zwykle Jedi wychowują się w świątyni od niemowlęctwa, nie posiadając normalnych rodzin ani regularnego kontaktu z zewnętrznym światem. I oczywiście nie byłoby nic kontrowersyjnego w stwierdzeniu, że należy panować nad swoimi emocjami. Emocje powinny być raczej kompasem, a nie sterem. Jednak Jedi idą w tym znacznie dalej. Przez to produkują ludzi, którym być może łatwo jest postrzegać siebie jako stoickich wojowników przynoszących spokój do zawirowań świata, ale jednocześnie nie potrafią oni zrozumieć ani odnieść się do stanów, w jakich są ludzie, którym mają pomóc. Nawet w tak prostych rzeczach jak zrozumienie, że całkowite odcięcie dziesięciolatka od matki może wywołać problemy w jego dorastaniu. Na przykładzie Anakina Skywalkera najlepiej widać szkodliwość tego typu podejścia. Sprawia ono, że jeśli człowiek nie potrafi wyciszyć swoich naturalnych reakcji emocjonalnych, to znajduje się w nierozwiązywalnym konflikcie z naukami zakonu. A co więcej, sam zakon wydaje się w ogóle niezdolny do radzenia sobie z takimi przypadkami. W obliczu problemów emocjonalnych Anakina potrafią jedynie powtórzyć mu, żeby przestał czuć to, co czuje, a w świetle tego, że w tysiącletniej historii Jedi podobne przypadki na pewno zdarzały się wcale nierzadko, może to sugerować, że mistrzowie nauczyli się po prostu ignorować te problemy i oczekiwać, że nie będą one wynoszone na światło dzienne.
Co ciekawe, ten punkt pozornie może przypominać jedną z czterech szlachetnych prawd wygłoszonych przez Buddę. Wszystkie emocje są cierpieniem. Jednak w samym buddyzmie nie implikuje to wcale wyparcia emocji, lecz raczej wskazuje na to, że satysfakcja emocjonalna nie powinna być celem, a obranie jej sobie za cel doprowadzi do cierpienia. I pomimo iż wprowadzenie tej reguły w życie może wiązać się z wyrzeczeniami, np. poprzez życie w klasztorze, to błędnym jest założenie, że tylko w ten sposób można ją realizować. Nie ma ignorancji, jest wiedza. Te słowa wskazują na wiarę Jedi w powiązanie między prawdą a dobrem. Tytuł mistrza nie tyczył się więc tylko umiejętności walki, a mądrość Jedi oznaczała świadomość natury wszechrzeczy. Kluczem do osiągnięcia wewnętrznej równowagi jest zrozumienie, a nie samo przekonanie. Każdy mistrz powinien umieć dać sprawiedliwy osąd w każdej sytuacji. Ale ponownie problem w tym, że może to sugerować, iż taką nieomylność da się osiągnąć, co mogło prowadzić mistrzów do błędnego przekonania, że wszystkie ich decyzje są ostatecznie dobre. Jeden z lepszych przykładów zaślepienia, jakie to powoduje, widzimy w serialu animowanym Wojny Klonów, gdy Rada Jedi niesłusznie posądza Ahsokę o zdradę. Gdy wychodzi na jaw, że się mylili, uznają, że tak właściwie dobrze się stało, że ich decyzja okazała się być dla niej testem, który ją wzmocnił i ostatecznie potraktowanie jej niesprawiedliwie wyszło jej samej na dobre. Nie ma pasji, jest pogoda ducha. Niniejsza zasada jest tą, która wskazuje na podstawową różnicę między wyznawcami jasnej i ciemnej strony. Pasja oznacza w tym kontekście opętańcze dążenie do celu. Podczas gdy Sithowie poddają się pragnieniu potęgi, Jedi dbają o działanie w spokoju. I o ile pogoda ducha i spokój umysłu pomagają w rozeznaniu sytuacji i wybieraniu najefektywniejszej drogi do celu, to jednak same w sobie nie wskazują kierunku działania. I oczywiście ponownie może być to użyteczne w postaci pokornego oddania się wewnętrznemu spokojowi, dającemu jaśniejszą wizję na świat, czy też łatwiejsze wsłuchiwanie się w bodźce płynące z mocy. Jednakże bez wybrania własnego kierunku pojawia się groźba stania się bardziej obserwatorem na chłodno realizującym wyznaczone przez kogoś cele, niż świadomym działaczem przywiązanym do obrony konkretnych wartości. I ponownie takie podejście może być użyteczne i pożądane, ale tylko przy założeniu, że cele wyznaczane rycerzom Jedi przez kierownictwo zakonu zawsze są słuszne i wystarczy, że będą oni je realizować. Nie ma chaosu, jest harmonia. Z pozoru oznaczać to może po prostu chęć dbania o ład, jednak ponownie zasada wyrażona w tak kategoryczny sposób sugeruje, aby rycerze Jedi zwalczali każdy przejaw chaosu. Tymczasem właściwe rozumienie relacji chaosu do harmonii polegałoby raczej na zauważeniu, że elementy nieprzewidywalności czy niestabilności, rzeczy chaotyczne, mogą być potrzebne do osiągnięcia właściwej harmonii, a walka ze wszelkimi przejawami chaosu, próba wyeliminowania go, jest walką z samą harmonią.
Dążenie Jedi do tego, by wszystko było pod ich kontrolą, może zaburzać tę harmonię, przynosząc groźbę zbyt sztywnego porządku, totalnej kontroli. Nie ma śmierci, jest tylko moc. Ta zasada podkreśla panteistyczną naturę religii Jedi. Jako najwyższą siłę określany jest tutaj absolut bezosobowy. Dla Jedi jest to moc, z którą mają się oni zjednoczyć na końcu swojego życia. Oczywiście akceptacja śmierci jako naturalnej części życia to jedna z najważniejszych lekcji Jedi, która ściśle odróżnia ich też od Sithów. Ci drudzy pragną jej uniknąć za wszelką cenę, wykorzystując moc jako narzędzie dla swojej woli. Tymczasem Jedi poddają się woli mocy i dzięki akceptacji śmierci odnajdują spokój. W ramach ciekawostki można jednak wspomnieć, że poprzez historię zakonu zjednoczenie się z mocą oznaczało rozpłynięcie się w bezosobowym absolucie. Bez precyzowania, jak to życie po śmierci miałoby wyglądać, ani czy utrzymanie świadomości po śmierci jest w ogóle możliwe, czy raczej po prostu staje się częścią bezosobowej energii spajającej cały wszechświat. Umiejętność osobowego zjednoczenia się z mocą, ukazywania się później jako duch i utrzymywania relacji nawet po śmierci została odkryta dopiero w czasach wydarzeń z filmów i jedynie nieliczni Jedi zdążyli ją opanować. Patrząc zatem ogólnie na ten zbiór zasad, być może tym, co przyczyniło się do problemów, jakie ostatecznie z nich wynikły, jest to, że nie wyznaczają one zbyt jednoznacznie wartości, jakimi miałby się kierować Jedi, a raczej określają postawy i zachowania. Kodeks nie mówi jasno, jakie powinny być praktyczne skutki działania rycerzy Jedi, ani jakie społeczne cele powinni oni obierać. Skupia się raczej na tym, z jakim nastawieniem podchodzić do życia. Taki zestaw reguł ma sens jedynie, gdy kierunek działania i określenie tego, co jest dobre, a co złe, jest narzucone jednocześnie z góry. W praktyce może to działać jedynie, gdy Rada Jedi wyznacza rycerzom sensowne cele i odpowiednio ukierunkowuje ich działania. I wiele wskazuje na to, że system taki działał bardzo dobrze przez bardzo długi czas. Jedi ponoć przez 1000 lat skutecznie pilnowali porządku w galaktyce. Jednakże traktowanie reguł jako wyznacznika podejścia do życia, a nie wartości, stwarza też ewidentny problem. A mianowicie przez brak jasnego sprecyzowania, jakie są wartości Jedi, a skupienie się na podejściu Jedi do życia bardzo utrudnia to ocenę tego, czy cele wyznaczane przez Radę Jedi są czy nie są spójne z duchem zakonu. To znaczy, jeśli Rada nakazuje coś kwestionowalnego, na przykład aby rycerze i mistrzowie stanęli na czele armii i poprowadzili działania wojenne w wojnie domowej, to kodeks Jedi nie daje jednoznacznej oceny, czy jest to właściwe posunięcie. Poza pozwalającym na dość szeroką interpretację potępieniem chaosu, w filozofii Jedi nie ma czegoś takiego jak słuszne i niesłuszne powody do wojny.
Jest jedynie nakaz, by jeśli już idą na wojnę, to by robili to bez emocji i ze spokojem. A z perspektywy mistrzów najważniejsze było przetrwanie instytucji politycznych republiki, wokół których istniał zakon. W ten sposób mistrzowie mogą określać cele i doraźne wartości z dość dużą swobodą. Ogranicza ich jedynie zasada mówiąca o niewprowadzaniu chaosu. Ciężko jednak jednoznacznie ocenić pod jej kątem działania w sferze wielkiej polityki, którą Jedi ewidentnie dali się zaangażować. Tym samym dało im to jednak sporą odporność na krytykę. Nie można jednoznacznie im wytknąć, że na przykład zakon nie powinien prowadzić tej czy innej wojny, bo kodeks Jedi tego nie precyzuje. To z kolei naturalnie prowadzi do pychy i przekonania o absolutnej słuszności swoich decyzji, co staje się słabością. To właśnie wykorzystał imperator podczas wojen klonów. Zagrał na pysze Rady Jedi, oferując im dowodzenie armią i pozwolił, aby bezwysiłkowo znaleźli się w pozycji generałów, w której wydawało im się, że kontrolują przebieg wojny. Na co przystali pomimo sporych wątpliwości, jednak już po tej decyzji łatwe i naturalne było dla nich wejście w rolę, w której uznawali, że wszystko będzie pod ich kontrolą i że wszyscy zawierzą ich nieomylności, nie zdając sobie sprawy, że są rozgrywani przez kogoś, kto zna ich bardzo dobrze. Wygląda też jednak na to, że w filmach zobaczyliśmy też pewną refleksję na ten temat ze strony samych mistrzów Jedi, na przykład Yody. Po upadku zakonu nie próbuje on po cichu go odbudowywać, choć teoretycznie mógłby. Zamiast tego z własnej woli udaje się na wygnanie. Być może zdając sobie sprawę, że w takim kształcie, w jakim zakon Jedi istniał do tej pory, zawierał poważne braki. Oczywiście może się po tym wszystkim pojawić pytanie, czy to oznacza, że druga, ciemna strona mocy jest odpowiedzią na problemy zakonu Jedi? Czy może alternatywa prezentowana przez Sithów jest jeszcze gorsza? Jeśli tylko jako widzowie jesteście tego ciekawi, to zapraszam do zostawienia lajka pod filmem, gdyż jeśli wyrażone zostanie zainteresowanie tym tematem w postaci 8000 lajków, to za 2 tygodnie pojawi się odcinek podobnie analizujący kodeks Sithów. A na koniec także wielkie dzięki dla kanału Spadkobierca Fikcji, przy udziale którego powstał ten odcinek i do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.